Czy możemy jeszcze porozmawiać o emocjach rodziców? Z jednej strony ci rodzice, którzy bardzo chcą iść za tym dzieckiem, bardzo często spotykają się z takim ostracyzmem, że jakby wpychają to dziecko, że a przecież to dziecko potem spotka się z konsekwencjami, które będą nieprzyjemne i ten rodzic nie powinien tak za tym dzieckiem iść. A z drugiej strony jest tak, że okazuje się, że to nie ma żadnego wpływu na to, czy w wieku nastoletnim dziecko nie wróci do tej płci metrykalnej. Czy ty odczułaś taki,
<laughs> Moim zdaniem ma wpływ. Ma wpływ, ponieważ ja myślę, że fakt, tak, że moje dziecko od początku miało przestrzeń do wyrażania się, mogło jakby poeksplorować to życie, o którym marzyło, w taki sposób, jak sobie wymyśliło, funkcjonować pod tym imieniem, mieć takich przyjaciół i ubierać się tak, jak chciało, właśnie doprowadziło do tego, że tego 20 lipca ona powiedziała, mama, jednak się czuję dziewczynką.
nawet, że pozytywny,
Różową sukienkę kupiłaś?
Chcę, żebyś mówiła do mnie Zoja, no i musimy kupić sukienki. No, miałam frajdę, tak?
I poszliście na zakupy. <laughs> Mhm. Czemu się ucieszyłaś, że nie będzie miała tego cierpienia związanego z transpłciowością, czy...
Słuchaj, ucieszyła, tak, tylko z tego powodu.
Mhm.
Moje dziecko może być, kim chce być. I chcę, żeby było, kim chce być. Natomiast cieszę się, że chce być osobą w tym momencie z płcią zgodną, z płcią metrykalną, ponieważ będzie jej łatwiej.
bo będzie jej łatwiej?
Słuchajcie, my jako rodzice na tej grupie internetowej raz w roku średnio mam informację, że kolejne dziecko popełniło samobójstwo. Jako stały temat przypisany jest temat szpitali psychiatrycznych, ponieważ kondycja psychiczna tych dzieci jest dramatyczna. Kolejna...
Co nie wynika z transpłciowości, tylko z reakcji społeczeństwa na transpłciowość, tak.
Tak, oczywiście, oczywiście.
Mhm.
Więc to, że moje dziecko nie będzie brało blokerów i nie będzie brało testosteronu, ja się z tego cieszę, ale nie dlatego, że jestem przeciwna. To są lekarstwa, które ratują ludziom życie. Te dzieciaki nie popełnią samobójstwa dzięki temu.
Ale powiedziałaś, że nie okazaliście z twoim partnerem tej radości przesadnie.
Tak, ponieważ piłka jest cały czas w grze.
Mhm. Mhm. Całe życie.
Nikt z nas, tak, właśnie, nikt z nas nie wie, co będzie za chwilę. Gdy ja też, jak każda pewnie matka, każdy tatuś mówiłam, dziewczynki mają cipki, chłopcy mają penisy. Ale teraz już wiem, że się mówi, dziewczynki mają cipki, ale nie zawsze. Chłopcy mają penisy, ale nie zawsze. Po prostu. I właśnie pokazujmy jakby różne możliwości w szkołach, w przedszkolach. Nie dzielmy dzieci, chłopcy, dziewczynki. W tym wieku, kiedy to są... Te podziały nie mają żadnego znaczenia. Możemy tak samo dzielić na blondynów, brunetów.